Cześć, tu Marta z Rowerów Stylowych. Dzisiaj porównam Wam dwie przyczepki marki Thule. Jest to Chariot Cross i Chariot Sport. Jak wiecie bądź nie wiecie, marka Thule jest już bardzo długo na rynku. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku rozpoczęli produkcję bagażników, później dalej szło to w różnych kierunkach, no i między innymi robią, myślę, jedne z najlepszych na świecie przyczepek rowerowych. Mamy dwie przyczepki, jest to przyczepka Cross, która jest podstawą do przyczepki Sport. E, Obydwie przyczepki są z kolekcji, są z linii Chariot e, i na tym dzisiaj się skupimy. Thule Chariot Cross. E, Przyczepka w pełni składalna, składa się na płasko. Możemy odczepić kółka boczne, możemy odczepić kółka spacerowe, wtedy bardzo wygodnie nam się będzie ją transportowało, przewoziło w bagażniku. E, Składana rączka, także macie jeszcze dużo miejsca, żeby sobie wszystko do bagażnika schować. W zestawie chorągiewka, w zestawie pałąk do przymocowania do roweru. E, przyczepka w pełni wentylowana. Odpinając nasz, e, naszą wentylację tutaj, możemy ją całkowicie zrolować. Dziecko wtedy będzie miało otwartą przestrzeń i włożyć ją tutaj pod dach. E, w środku znajduje się tapicerowane siedzonko, pięciopunktowe pasy. E, podstawa przyczepki jest miękka. E, Chariot Cross również posiada siedzonko, które, plecy, które odchylamy, przybliżamy w razie gdyby dziecko chciało siedzieć bądź się lekko położyć i spać. Z tyłu mamy kieszonkę gumową, organizer, no i mamy też bagażniczek. W obydwu przypadkach mamy również hamulec. Nie będzie to taki hamulec jak, jak w sporcie tarczówka, którą możemy sobie regulować, puszczać i odpuszczać. Będzie to taki hamulec stopu, e, można powiedzieć, więc mamy wajchę, która blokuje nam tył koła, no i możemy pozostawić przyczepkę gdzieś z boku, wiemy, że ona nam nie odjedzie. I teraz czym będzie się ta wersja e, różniła od Sporta? Albo inaczej, co Sport będzie miał więcej e, w ofercie niż e, Chariot Cross? Więc Chariot Sport to jest kilka naprawdę różnic, ale tak jak sama nazwa wskazuje, tutaj Thule postawił na wersję dla rodziców, którzy będą chcieli z dzieckiem robić coś więcej niż tylko jeździć na rowerze i tylko spacerować.
E, Chariot Sport przede wszystkim ma hamulec tarczowy w rączce, który pozwoli nam się gwałtownie z tą przyczepką zatrzymać. Czyli wpinamy koło przednie do joggingu bądź do jazdy na rolkach. No i wtedy trudno nam opanować prędkość, więc mamy hamulec tarczowy. Również wpinamy płozy do biegania na nartach i też ten hamulec tarczowy bardzo nam pomoże. Oczywiście opcja tych akcesoriów jest też możliwa przy Chariot Crossie do wpięcia ich, ale tam już musimy obyć się bez hamulca, więc jest nam troszeczkę trudniej. E, oprócz tego Chariot Sport posiada inne siedzisko niż Chariot Cross i tutaj Wam zaraz pokażę, jak to wygląda. Taki sam przód, przewiewny, także rolujemy sobie go z powrotem pod daszek. E, I tutaj, kiedy uprawiamy sport z dzieckiem, robimy coś szybciej, mocniej, e, chcemy też to dziecko bardziej zabezpieczyć, więc tutaj nie tylko, e, przyczepka posiada tapicerowane siedzisko, e, jest tutaj również tapicerowa-, są tutaj również, e, tapicerowane plecki, zagłówek i, i boki, e, na wysokości głowy oraz pięciopunktowe pasy. Dalej zachowujemy miękkie siedzisko, dalej zachowujemy, e, odpinalność, odczepialność wszystkich kół, regulację, e, kierownicy. E, dalej mamy siedzonko, które ma regulację pochylenia. E, i z tyłu organizer i torbę na nasze szpargały. Dodatkowym atutem Sporta, czego nie mamy w Crossie, są odpinane boczne okienka i tutaj mamy przeciwdeszczówkę, którą możemy całkowicie zdjąć i zostawić dziecko, zostawić dziecku ten, ten materiał oddychający, ale możemy też całkowicie sobie tą deszczówkę zapiąć, yy, i wtedy jeszcze wpinając deszczówkę do przodu, dziecko jest całkowicie chronione przed śniegiem, deszczem, wiatrem. No i tutaj znowu wracamy do, do tego, co powiedziałam wcześniej, że jest to przyczepka, z którą biegamy, jeździmy na rolkach, biegamy na biegówkach, czyli w okresie zimowym, gdzie bardzo prawdopodobne jest to, że, że czasami będą opady śniegu, deszczu, czy że będzie mocny wiatr. To są główne różnice tych przyczepek. Każda z nich ma przeciwdeszczową osłonę na przód, każda z nich ma osłonę przed słońcem, którą również podczepiamy pod przyczepę. Do każdy, każda z nich ma również amortyzację. Także bardzo podobne modele. Główne różnice to na poczet Sporta hamulec tarczowy, Inne siedzisko w środku, czyli tapicerowane całe siedzisko, odpinane boczne okna. I jeszcze dodatkowy plus, w Chariocie Sport dostajemy zamek doczepiany do pałąku, do roweru, który mamy na kluczyk, więc możemy przyczepkę bezpiecznie zostawić wraz z rowerem gdzieś na parkingu rowerowym, bo zabezpieczamy nasze zapięcie. Nie ma tego w Chariot Crossie, mamy to w Chariot Sporcie. E, oczywiście wersja Cross i Sport wychodzi też w opcji na dwójkę e, i tutaj mamy identyczne różnice. Co warto jeszcze wiedzieć zarówno o jednej, jak i drugiej przyczepie, e, to to, że e, maksymalna waga naszego dziecka w środku to dwadzieścia dwa kilogramy. Maksymalne obciążenie przyczepki to trzydzieści cztery kilogramy, bo pamiętajcie, że mamy jeszcze z tyłu dodatkowe miejsce na bagaż. E, dzieciaczki podróżujące w środku mniej więcej od roku do czterech lat. E, I to chyba wszystkie takie najważniejsze cechy. Do obu przyczepek możecie dokupić śpiwory, hamaczki, e, pokrowce różnego rodzaju. Także Thule ma tego naprawdę dużo. Jeżeli jesteście zdecydowani na przyczepkę, z którą będziecie jeździć rowerem, spacerować sobie po parku, ewentualnie swobodnie, lekko sobie pobiegać, to zapraszam po Chariot, po Chariota. Jeżeli chcecie przyczepkę do sportu i chcecie robić to naprawdę profesjonalnie, chcecie osiągać większe szybkości w trudniejszych warunkach, to zapraszam po Sporta, bo hamulec tarczowy i to mocne zabezpieczenie dla dziecka w środku jest wtedy naprawdę ważne. Jeżeli szukacie czegokolwiek z marki Thule, od przyczepek, bagażników rowerowych, plecaków czy innych akcesoriów, to zapraszamy Was do sklepu stacjonarnego we Wrocławiu albo online na rowery stylowe kropka p l.